Nie możemy powstrzymać kurczenia miast, ale możemy się z nim pogodzić i możemy przede wszystkim wyciągnąć z tego procesu lekcje. Oby nie było potem tak, że nic już w tym mieście nie zostanie i nie będziemy mogli przeprowadzić sensownego procesu rewitalizacji. Bo jak Państwo wiecie, mam nadzieję i bardzo apelujemy, żeby tą wiedzę pogłębiać, rewitalizacja to oczywiście jest coś dużo, dużo więcej niż tylko powierzchowne, kosmetyczne procesy, które mają przypominać nam, że w danym regionie miasta zaczyna być lepiej. Rewitalizacja to bardzo pogłębiony proces. I oczywiście w tym całym obszarze mamy mnóstwo specjalistów i ekspertek, które zajmują się tym, tym tematem i właśnie taką jedną z najważniejszych osób w tym obszarze mamy przyjemność gościć na scenie medialnej. A na scenie medialnej po raz kolejny dzisiaj pojawia się Marcin Żebrowski z Urbcastu, natomiast jego gościnią jest Aleksandra Kułaczkowska, specjalistka w dziedzinie rewitalizacji, ekonomistka, a przede wszystkim koordynatorka regionów rewitalizacji. Zapraszam na rozmowę, po której mam nadzieję będziecie Państwo wiedzieć, że żadnego miasta nie można zostawić samemu i że rewitalizacja, jeśli jest dobrze przeprowadzona, naprawdę ma sens. Zapraszam.
Witam wszystkich ponownie. Chciałem przywitać Ciebie, Aleksandro.
Dzień dobry, witam.
Dziękuję, że tutaj z nami jesteś, bo będziemy rozmawiać o rewitalizacji, będziemy rozmawiać o temacie, który powinien i jest, myślę, nam wszystkim bardzo bliski. I dzisiaj będziemy kontynuować temat, który już troszeczkę wcześniej zacząłem z dyrektorem Maciejem Aulakiem. Natomiast ty koordynujesz jeden z projektów, między innymi koordynujesz regiony rewitalizacji i może od tego byśmy sobie zaczęli.
Dobrze. Tak, jeden z naszych projektów, które realizujemy, to Regiony Rewitalizacji. To jest część większej całości, czyli całego pakietu działań na rzecz rewitalizacji. We wcześniejszej rozmowie była mowa o Bytomiu, Łodzi, Wałbrzychu. To było właśnie działania między innymi pilotażowe, które prowadziliśmy z tymi miastami. Były też działania w, w ramach konkursu Modelowa Rewitalizacja Miast, o której też mówił dyrektor Aulak wcześniej. A kolejnym naszym działaniem realizowanym teraz są regiony rewitalizacji, czyli współpraca z urzędami marszałkowskimi na rzecz wsparcia gmin w prowadzeniu rewitalizacji, bo w sumie gminy są najważniejsze w tych działaniach. One prowadzą działania u siebie i chcemy po prostu wesprzeć, żeby urzędnicy, którzy prowadzą te działania, mieli najświeższą i najlepszą wiedzę ekspercką w tym zakresie.
Jak jest najlepiej przekazywać takie informacje? Czy prowadzicie cykl szkoleń w różnych gminach, czy, czy wygląda to troszeczkę inaczej?
Tak, to jest cykl szkoleń, ale bardzo nam zależało, żeby to nie było po prostu jedna formuła szkoleniowa. To jest, my wskazaliśmy takie cztery obszary działań, o których powiem na sesji, więc może tu nie będę tego rozwijać.
Mhm.
E, Ale to miało być szkolenia w trzech przynajmniej różnych formach. To są także wizyty studyjne. No nie ukrywajmy, pandemia nam trochę pokrzyżowała tu szyki i pewne działania musiały zostać przesunięte, ale projekt trwa do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc myślę, że dużo rzeczy się wydarzy. To są także wsparcie takie doradcze dla gmin przez zespoły do spraw rewitalizacji, które też mają funkcjonować właśnie w urzędach marszałkowskich i żeby to wsparcie było stałe, żeby to nie było takie doraźne, bardzo takie akcyjne działanie, tylko stałe wsparcie dla gmin. To jest dzielenie się dobrymi praktykami, różne konferencje, właśnie wyjazdy studyjne, ale także takie regionalne serwisy dotyczące rewitalizacji. No i też mamy największy taki serwis <laughs> dotyczący rewitalizacji, czyli Krajowe Centrum Wiedzy o Rewitalizacji.
Tak, ja właśnie chciałem o tym Centrum Wiedzy porozmawiać, bo, bo uważam, że jest to naprawdę bardzo, bardzo istotna, no właśnie, strona, zbiór dobrych praktyk, zbiór wszystkich informacji. Co widzowie, którzy nas teraz oglądają, mogą tak naprawdę na tej stronie się dowiedzieć?
Strona powstawała tak, jak się rozpoczynał konkurs Modelowa Rewitalizacja Miast i w pierwszym takim zakresie miało zbierać te dobre praktyki i cały czas rozbudowujemy o te dobre praktyki i to jest na pewno więcej niż dwadzieścia trzy dobre praktyki, bo się okazało, że miasta, które prowadziły te działania, miasta modelowe, a także trzy pilotażowe, wypracowały bardzo dużo fantastycznych rozwiązań i to jest też tak, że to nie jest um, nawet podobne działania w różnych miastach były realizowane troszkę w inny sposób, więc warto po prostu przejrzeć i nie wyważać otwartych drzwi, ale warto się zajrzeć tam i zainspirować do różnorodnych właśnie działań, które można prowadzić.
Mhm.
I staramy się też umieszczać te najważniejsze informacje dotyczące jakichś raportów, wyników badań, a także tego, co prowadzi nasze ministerstwo dotyczące właśnie rewitalizacji.
Wspomniałaś o tych trzech miastach pilotażowych. Moglibyśmy jeszcze raz o, o nich wspomnieć? Jakie to były miasta?
Bytom, Łódź i Wałbrzych.
I pytanie, bo bardzo mnie to zastanawia. Te, te projekty pilotażowe były, były realizowane właśnie w trzech różnych miastach i to są, wydaje mi się, trzy zupełnie różne konteksty. I czy były jakieś wyzwania, żeby, żeby jakby obserwować te różne praktyki, no i uczyć się i potem w pewnym sensie zaproponować tą syntezę? Czy, czy, czy były jakieś wyzwania podczas, podczas realizacji takich, takich właśnie pilotaży?
To znaczy całe pilotaże były wyzwaniem, bo to są trudne miasta. One były właśnie wskazane w umowie partnerstwa jako to O S I, jako obszary strategicznej interwencji, jako te miasta, które straciły swoje funkcje społeczno-gospodarcze i rewitalizacja miała być odpowiedzią, pomocą, żeby tutaj zaradzić tym zjawiskom kryzysowym. Pierwszym wyzwaniem było to, że w sumie sam pilotaż jak powstawał, to też był wypracowywany właśnie ekspercko z udziałem ekspertów właśnie z Instytutu Rozwoju Miast i Regionów, ze wsparciem także ministerstwa. I każde miasto no, miało tą swobodę, żeby z jednej strony wskazać te obszary, gdzie by oczekiwały pomocy jakiejś takiej eksperckiej i też finansowej, żeby przygotować pewne ekspertyzy, rozwiązania, a z drugiej strony, żeby też pokierować te miasta właśnie, w które faktycznie obszary są takie kryzysowe.
Mhm.
Więc, a później się też okazało, że te miasta też nie są gorsze. One są w gorszej pozycji, jakby pozycji startowej, ale tych rozwiązań różnych takich pilotażowych, takich modelowych nawet, czy wzorców pewnych działań też bardzo dużo udało się tam wypracować.
Ja będę wraca-, wracał też w, w, w moich rozmowach do tematu pandemii, bo, bo ten, ten temat no, jest, jest bardzo interesujący w pewnym sensie, jak wpływa na nasze miasta. No i też, też wydaje mi się, że żyjemy w takich pewnych czasach takiego żywego miejskiego laboratorium, gdzie obserwujemy te różne zmiany, które, które pandemia no, w pewnym sensie też wymusza. I wracając właśnie do, do kontekstu regionów rewitalizacji, jak pandemia tak naprawdę zmieniła to, jak, jak realizowaliście ten program? Czy, czy coś tak naprawdę się zmieniło, czy musieliście pewne rzeczy dostosować?
Tak, po pierwsze, no my opieraliśmy te nasze działania na tych cyklu szkoleń, spotkaniach, ale przede wszystkim uwzględnialiśmy spotkania na żywo. No i tu pandemia to nam uniemożliwiła. Musieliśmy wydłużyć jakby cykl tych szkoleń, więc przedłużyliśmy nasze działanie do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Mhm.
To pierwsza taka techniczna może rzecz, ale też się okazało, że można robić szkolenia i spotkania online i one też przynoszą bardzo dużą wartość dodaną. Aczkolwiek no, najlepsze działanie to jest takie hybrydowe i <laughs> właśnie online szkolenia i działania jednak takie spotkania na żywo, bo to nie zastąpi właśnie w sumie spotkania niczego, właśnie online nie zastąpią jednak spotkań na żywo.
Tak, no i mamy to szczęście, że tutaj właśnie jesteśmy w stanie się też widzieć na żywo i rozmawiać, mimo tego, że widzowie widzą nas tylko za pomocą ekranów komputera. Natomiast wciąż uważam, że jesteśmy w pewnym sensie tymi szczęściarzami, że, że możemy tutaj być i rozmawiać. I chciałbym jeszcze raz wrócić do tematu tych dobrych praktyk, które też znajdziemy w Krajowym Centrum Rewitalizacji. Czy mogłabyś podać przykład takiej, takiej dobrej praktyki, którą miasta mogą, mogą stosować właśnie planując swoje, swoje programy rewitalizacji?
Tak, mi się wydaje, że takim najbardziej spektakularnym i moim ulubionym też <laughs> przykładem tych dobrych praktyk to są mikrogranty. Każde z dwudziestu miast po prostu dosta- modelowych dostało określoną kwotę pięćdziesiąt tysięcy, które miały wykorzystać na tak zwane mikrogranty, czyli takie małe inwestycje, które miały wspierać cały ten proces przygotowywania dokumentów, bo co warto powiedzieć i co jest bardzo ważne w kontekście modelowej rewitalizacji, że to jest wsparcie z programu operacyjnego Pomoc Techniczna i to jest na przygotowanie, czyli w dużej mierze na dokumentację, proces partycypacji, więc te mikrogranty były bardzo ważne.
Mhm.
No i co się okazało, że nie ma jednej, jednego przepisu na zagospodarowanie tych pięćdziesięciu tysięcy i każde miasto wy, wymyśliło swój własny sposób i w sumie każdy sposób jest fajny. I to pokazuje też, że za te pięćdziesiąt tysięcy, więc stosunkowo może niewielką kwotę, ale można zrobić naprawdę bardzo dużo, dużo inicjatyw. Chyba najwięcej tutaj Wałbrzych poczynił tych inicjatyw i tu już mówimy o czterdziestu inicjatywach.
Mhm.
One od pięciuset do trzech tysięcy złotych, ale one też były ważne dla mieszkańców i przez nich realizowane, więc były bardzo cenione, ale też chodziło o zagospodarowanie podwórek i bardzo też dużo podwórek zyskało nowy blask, bo jakby to był Jakiś tam wkład pieniężny, ale też się liczyło właśnie ten wkład mieszkańców i te pieniądze miały uruchomić, właśnie zaktywizować mieszkańców do działania. I to jest moja chyba ulubiona taka dobra <laughs> praktyka.
Powiedziałaś o tym, że te granty zostały wykorzystane w zupełnie różny sposób, no i wydaje mi się, że to, to jest w pewnym sensie oczywiste, że każdy na swój sposób, jakby odnosząc się do swoich własnych jakby uwarunkowań środowiskowych i, i różnych innych, stara się wykorzystywać, znaleźć te, te potrzeby i wykorzystać te, te fundusze. I wydaje mi się też, przynajmniej tak, tak się spodziewam, że zupełnie różna też była taka komunikacja z tymi różnymi miastami w ramach tego programu. I chciałem się tutaj zapytać o to, jak w ogóle taka komunikacja wygląda w ramach takiego programu. Czy wy staracie się pozyskiwać lokalnych liderów, z którymi się komunikujecie, czy no właśnie, jak to, jak to w ogóle wygląda?
Generalnie w konkursie też chodziło o to, żeby te miasta, dwudziestka nasza wybrana, później trzy pilotażowe, one się stały takie, takimi liderami tych działań rewitalizacyjnych, ale faktycznie my tych liderów widzieliśmy w urzędnikach, którzy pracowali w Urzędzie Miasta i cały konkurs był dwuetapowy i było zaczęte właśnie od takiego szkolenia, od w sumie cyklu szkoleń, żeby dopracować koncepcję i później był wybór dopiero docelowych tych dwudziestu miast, które prowadziły działania.
Mhm. Mhm.
Więc z jednej strony, z naszej strony my tak szukaliśmy tych liderów jakby w miastach, ale w projektach, no to faktycznie projekty polegały na tym, żeby szukać liderów do działania w tych środowiskach lokalnych. Ale co jeszcze chciałam powiedzieć a propos tych modeli, że powiedziałam, że każdy różne wypracował, bo co też jest ważne, że tu w konkursie nam się pojawił taki problem, jak definiować te modele, który model jest dobry, który jest zły i się okazało, że no też w konkursie o to chodziło, że każde miasto ma wypracować dobre rozwiązanie dla siebie, bo te problemy ma unikatowe i rozwiązania też znajdzie unikatowe, a przy okazji, żeby przygotowało właśnie opis, jak te działania przeprowadziło, żeby inne miasta mogły się inspirować, bo to nigdy nie jest tak, że to dane rozwiązanie możesz przenieść jeden do jednego, tylko to ma być po prostu inspiracja i to my nazywamy właśnie tym modelem, wzorem, ścieżką rozwiązań i działań.
Mając już zebrane te wszystkie pomysły i tak jak też mówiłaś, perspektywa tego, przynajmniej regionów rewitalizacji została wydłużona, więc czego możemy się spodziewać przez, przez najbliższy czas, jeśli chodzi o, o też rozwój tego projektu, no i jakby takie oczekiwane efekty?
Czego można się spodziewać? Dużo szkoleń, dużo szkoleń właśnie w gminach na rzecz właśnie wszystkich urzędników gminnych, którzy są, którzy są zainteresowani prowadzeniem działań rewitalizacyjnych, bo tych działań w miastach odbywa się dużo, dużo jest zapotrzebowania, ale co warto podkreślić, rewitalizacja jest działaniem fakultatywnym, więc nam zależy też na tym, żeby gminy świadomie podejmowały decyzję, czy rewitalizacja to jest działanie odpowiednie dla nich, czy faktycznie to jest to rozwiązanie szyte na miarę, na miarę ich miasta, na miarę ich gminy.
Mhm.
Więc tak, będzie dużo tych wydarzeń i mam nadzieję dużo okazji do wymiany myśli. My też nam zależy na tym, żeby sieciować zespoły do spraw rewitalizacji, które działają w urzędach marszałkowskich, żeby patrzeć też na te różnice regionalne z punktu widzenia właśnie regionalnego.
Mhm.
jak właśnie pewne tendencje, pewne rzeczy się wydarzają i żeby po prostu wymieniać się tą informacją i wiedzieć wtedy, które działania właśnie ulepszać, bo ustawa o rewitalizacji jest młodą ustawą, cały czas jesteśmy w okresie przejściowym, więc musimy pilnie się przyglądać, w którą stronę to zmierza, ale też które działania możemy ulepszać i jak rozwijać po prostu działania i wsparcie, które możemy zaoferować.
Mając tylko piętnaście minut, możemy oczywiście o tych rzeczach wspomnieć, natomiast są to bardzo istotne rzeczy i e, oczywiście będziesz też miała na ten temat wystąpienie, prawda?
Tak, mamy. O czternastej trzydzieści rozpoczyna się panel dotyczący rewitalizacji, więc serdecznie zapraszam. Tam będziemy rozwijać różne rzeczy, sobie prześledzimy, jak wygląda w ogóle tak systemowo rewitalizacja w Polsce, co też udało się zrobić w Mołdawii na bazie polskich doświadczeń i później udamy się w poszukiwaniu trendów rewitalizacji, jak to wpłynie właśnie może na kształt właśnie rozwiązań na przyszłość.
I ja chciałem się tutaj dołączyć do tego zaproszenia, a tobie, Aleksandro, bardzo serdecznie podziękować za naszą rozmowę.
Dziękuję bardzo, było mi bardzo miło.
Dziękuję.
Dziękuję.